Czym jest Matrix? Matrix to oprogramowanie, to świat alternatywnej i holograficznej rzeczywistości, w której żyjemy, czyli w systemie. System, który ma programy, schematy, przekonania, tożsamości, które sobie wzajemnie odgrywamy, jak w Matrixie, czyli w grze. Totalnej grze na tym świecie, w której nic nie jest prawdziwe. Jedyne, co jest prawdziwe, to to, że Matrix jest tobą. Matrix to twój własny system. To twoje własne oprogramowanie, nie cudze. System jest tobą. Nie ma go na zewnątrz. Tym jest mindset. To jest to, co masz w swojej własnej głowie. Taki widzisz system i w takim siedzisz systemie. Tu nie chodzi o innych ludzi. Nie chodzi o to, czym jest społeczeństwo, a o to, jak ty postrzegasz społeczeństwo, w jakim środowisku aktualnie się znajdujesz i dlaczego właśnie w nim siedzisz. Jeśli chcesz się wyzwolić z Matrixa, wyzwól się z własnego umysłu. Zacznij zarządzać, być projektantem, twórcą Matrixa, a nie jego niewolnikiem. Niewolnikiem własnego umysłu.